Cześć, masz już bardzo dużą wiedzę teoretyczną na temat procesu odchudzania, dużo rzeczy już Ci powiedziałem. To dzisiaj przejdźmy do konkretów i dzisiaj chciałbym Ci rozjaśnić to pojęcie diety o zmniejszonej kaloryczności. Co to jest, jak to się robi i tak dalej, i tak dalej. Zacznijmy od takich podstawowych informacji. Na pewno już o nich słyszałeś, ale żeby tak przypomnieć, żeby nie było, gdyby ktoś gdzieś tam tego nie ogarniał. Bilans kaloryczny. Mamy trzy możliwości. Mamy bilans ujemny, dodatni i bilans zerowy. Bilans kaloryczny to jest różnica pomiędzy tym, ile kalorii dostarczasz, czyli ile zjadasz, a ile kalorii spalasz. I bilans ujemny to jest taki, w którym dostarczasz kalorii mniej niż potrzebujesz. Bilans dodatni jest taki, kiedy dostarczasz kalorii więcej niż potrzebujesz. I bilans zerowy to jest taki, w którym dostarczasz dokładnie, idealnie tyle kalorii, ile potrzebujesz, więc spala się to wszystko na zero, tak? I w dietach o zmniejszonej kaloryczności chodzi o to, żeby trzymać ten bilans ujemny, czyli dostarczać kalorii mniej niż Twój organizm potrzebuje do spalenia. Z poprzedniego filmu dowiedziałeś się, że nie wolno drastycznie ciąć kalorii, dlatego że to powoduje odpowiedź hormonalną organizmu, która sabotuje Twoje wyniki odchudzania. No to o ile obciąć te kalorie? Powiem najbardziej naukowo jak się da. Nie za dużo, nie za mało. A tak całkiem na poważnie to okolice 15% całkowitego zapotrzebowania kalorycznego będą jak najbardziej ok. Tak jak powiedziałem, badania to potwierdzają, że lepiej obcinać częściej mniej kalorii niż obciąć raz zbyt dużo kalorii. I teraz skup się, posłuchaj mnie, patrz tutaj, notuj w głowie. Obniżenie kaloryczności diety, czyli wejście na ujemny bilans kaloryczny, to jest najważniejsza rzecz, jaką powinieneś zrobić, jeżeli chcesz schudnąć. To jest właśnie ten ogół, od którego powinieneś zacząć. Nie ma nic ważniejszego w przypadku odchudzania niż ujemny bilans kaloryczny. Jeżeli nie zadbasz o to, żeby Twój bilans kaloryczny był ujemny, to nie schudniesz nigdy. Dlatego zapomnij o jakichkolwiek szczegółach. Nie rozkminiaj wpływu zorzy polarnej na zawartość tkanki tłuszczowej na Twojej dupie, tylko zadbaj o to, żebyś miał ujemny bilans kaloryczny. Dopiero później możesz rozkminiać, czy pić mleko, czy pić wodę gazowaną. Ujemny bilans kaloryczny. Jeszcze raz, ujemny bilans kaloryczny.
A teraz Ci przedstawię trzy możliwości podejścia jakby do procesu odchudzania, w jaki sposób można to wykonać, żeby przyniosło to rezultaty takie, jakie byś chciał, żeby przyniosło. Podejście numer 1, a więc pełna dowolność tego, co i kiedy jesz, z pilnowaniem tylko ilości kalorii, czyli właśnie z pilnowaniem ujemnego deficytu kalorycznego. I ja kiedyś byłem zwolennikiem diet bez liczenia kalorii. Znaczy dalej jestem zwolennikiem tego typu diet, dlatego że uważam, że liczenie kalorii przez całe życie takie trochę w sobie jest, no nie? Ale z drugiej strony, jeżeli nigdy w życiu odchudzanie jeszcze Ci nie wyszło, to nie możesz tego ominąć. Masz po prostu liczyć kalorie, czyli jeżeli na poważnie podchodzisz do odchudzania tym razem, to masz mieć w domu wagę kuchenną, notatnik, ewentualnie kalkulator. I masz wszystko ważyć i wszystko liczyć. I w przypadku tego typu podejścia bardzo przydatne stają się aplikacje do liczenia kalorii. Jest ich na pewno dużo. Ja osobiście używam aplikacji Fitatu, testowałem ją. Jest tam wszystko, czego mi potrzeba, więc innej nie testowałem, być może są lepsze, nie wiem. Chodzi o to, że taka aplikacja tak naprawdę robi za Ciebie całą robotę, bo tak, przygotowujesz jedzenie, ważysz wszystkie składniki, które tam wrzucasz do gara, czy tam coś z nimi robisz, wpisujesz to w aplikację i tam wszystko zostaje wyliczone. Wiesz, ile białka zjadłeś, ile węgli zjadłeś, ile tłuszczu zjadłeś, nawet liczy Ci witaminy i minerały. Także no, wszystko tam jest. Twoje zadanie jest tylko pilnować, żeby na koniec dnia zmieścić się w bilansie kalorycznym, czyli być na tym deficycie kalorycznym i koniec. Czyli praktycznie jakby to wyglądało. Jeżeli chciałbyś podejść do odchudzania w ten sposób, ściągasz aplikację, tak jak powiedziałem, masz mieć wagę, notatnik, wszystko to, co wrzucasz do garnka, czy wszystko to, co wkładasz do ust, wcześniej ma być zanotowane, zważone i wklepane później do aplikacji. Aplikacja wszystko za Ciebie przeliczy i Ty na koniec musisz tylko pilnować, żeby tam na samym dole w podsumowaniu było tyle kalorii, ile potrzeba, żebyś był na ujemnym bilansie kalorycznym. I przypominam, ten ujemny bilans kaloryczny to gdzieś tam okolice 15% całkowitego zapotrzebowania kalorycznego. Ciekawostka, Fitatu za Ciebie to wyliczy. Dla osób, które trochę bardziej chcą się przyłożyć do diety, proponuję rozwiązanie pod tytułem prosta dieta zbilansowana. W tej diecie w dalszym ciągu masz bardzo duży wybór i bardzo dużą dowolność tego, czego jesz, ale jest to już, jakby nie było, dieta przeliczona i zbilansowana dokładniej pod Ciebie. Natomiast diety takie typowo restrykcyjne, monotonne zostawiamy zawodowcom, czyli kulturystom, zawodnikom fitness, czy po prostu sportowcom. Chciałbym, żebyś teraz spojrzał na porównanie tych trzech możliwości jakby podejścia do odchudzania, do diety redukcyjnej. Złożyłem je tutaj w taką tabelkę i chciałbym Ci tą tabelkę teraz omówić. Chodzi o to, że w tej tabeli mamy zestawienie tych podejść jakby pod kątem sprawdzenia tego, która z nich będzie najlepsza ze względu na odchudzanie i która z nich będzie najodpowiedniejsza dla Ciebie.
I mamy tutaj wzięte pod uwagę takie zmienne jak precyzja pilnowania kalorii, monotonność diety, logistyka, czyli czas, przygotowanie posiłków i tak dalej, trudność jej utrzymania, czyli znowu będzie wpływała na to i trochę monotonność, i ta logistyka, i uczucie głodu. I na koniec mamy podsumowanie: skuteczność w odchudzaniu i skuteczność w redukcji. I jak przeanalizujesz tą tabelkę, to wychodzi z niej, że ta prosta dieta zbilansowana jest takim właśnie wypośrodkowaniem tego, czyli ona już jest na tyle dobra, na tyle skuteczna, żeby można było naprawdę bardzo dobre rezultaty osiągnąć, jeżeli chodzi o odchudzanie, nawet redukcję w niektórych przypadkach, i nie będzie ani monotonna, będzie precyzyjna, nie będzie wymagała jakiejś nie wiadomo jakiej logistyki, nie będzie zbyt trudna w utrzymaniu, więc dla osób, które nie są zawodnikami, dla osób, które gdzieś tam pierwszy raz dopiero podchodzą do odchudzania, dla osób, które na przykład próbowały już się odchudzać, ale mają z tym jakieś problemy, uważam, że właśnie ta prosta dieta zbilansowana to jest najlepsze, co możesz wybrać. I właśnie o tego typu diecie opowiem Ci konkretnie za jakiś czas.